I witamy na Malcie, dzień czwarty. Mamy za nami piękną, złotą plażę. Trochę zmodyfikowaliśmy plan dzięki liniom maltańskich e, autobusów, ponieważ one jeżdżą tutaj jak
Transport publiczny żyje swoim życiem.
złota plaża. Są amatorzy kąpieli. A ja jeszcze nie sprawdzam, jaka jest woda. Tutaj troszeczkę brzydkich. Uuu, do morsowania. <laughs> Agawa, zielone liście, niedługo będzie kwitnęła, albo już przekwitnęła. Kilka metrów daje takich, taki, nie wiem jak tu nazwać, łodygę. I złota plaża. Brudna, powiem wam, brudna. Widać, że nie ma jeszcze sezonu. Pełno plastiku na tym nabrzeżu, piachu. No jeszcze nie ma sezonu, jednym słowem. A my szukamy tutaj podejścia. Naprawdę trochę portugalsko mi się przypomina, jak chodziliśmy wybrzeże na Rota Vicentina. I teraz też taką wycieczkę trochę praktykujemy. Ale oczywiście w minimalnym tego słowa znaczenia, bo nie mamy ciężkich plecaków i dystans jest bez porównania mniejszy.
Wiesz co, tu jest jedna ścieżka, tu jest druga ścieżka.
Ja bym tutaj spróbował, wiesz?
Pro- Prowadź.
Tu, tu, pod górę właśnie.
No to prowadź.
I zobacz, takie same roślinki.
No, takie same kwiaty, no.
Dokładnie. <laughs> Fajne są wspomnienia z wycieczek. Roślinka potrafi przypomnieć zapachy, chwile cudowne i tak dalej, i tak dalej. Nie no, chyba tu będzie najlepiej. Gosia, Gosia i plaża. Ach. Weszliśmy na mały klif. Tu pola uprawne. Jakaś góreczka i Gosia. A tam w remoncie wieżyczka strażnicza. Ładnie, ładnie. I mleczyki! A mamy dzisiaj dwudziestego piątego stycznia.
To my, to my to na tym klawisze, wiesz? Czy nie?
Mm. O, nawis klifowy.
Muszę nagrać.
Wieża w, ro... w, w, w tym. Ale pięknie. Może to być nawis. Ach, fajnie. Klify są ładne.
Wieża w remoncie, a my tu mamy kolejną plażę. Ghajn Tuffieha. Tuffieha. Czy coś takiego. Ale zieloniutko, zieloniutko, aj zieloniutko. Dużo turystów, ale się nie dziwię, bo ładne miejsce. O, sezon, po sezonie zamknięty bar do marca i jesteśmy na Big Tifanej, Tifaja, Tifaja, <laughs> nie mogę przypomnieć sobie nazwy tej plaży. Ale ktoś się kąpie. Nieźle, woda do pomoczenia nóżek w sam raz. Trochę krzoczorów, liści. Ach, relaks, wakacje zimą chyba będę to częściej praktykował. <laughs> Uuu. Ale zimna! <laughs> Ah. Uuu. Ah. Płynie, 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 płynie.
Co?
Komórki. Zrobiłam?
Nie, po prostu schowałaś. A tam już wystaje nam Gozo. No to cudowna kąpiel. Idziemy na punkt widokowy. Karifa, Karifa, Karufa. Coś takiego. Tiefa, Tiufa. A tam mamy kolejny piękny punkcik. I przebiliśmy się na kolejną plażę. Ojejku. Ale śliczny widoczek. O, ale ślicznie, co?
Oh yeah. <laughs> Oh yeah.
Oh yeah. Patrz, jakie klify. Tylko to tak nie jest skała, tylko taka, bardziej bym powiedział, błotko, nie? Klif z piachu takiego specyficznego, nie? Taki, no to jest ziemia.
No.
Ale widok ładny. Już sprawdziłem. Qarraba. Tam jest plaża Qarraba, a tu taki cypelek Qarraba. A tam już widać w dali Gozo i klify Gozo. No a tu mamy jeszcze raz tą złotą e, plażę Tiefa. Tiefa. Ale bajkowy klimat i kolory. A tutaj ta druga, a tamta Golden Bay. I tu piaskowiec. Wow. Piękny kolor. Fajna jest formacja, nie? Taki grzybek. Piaskowiec i grzybek. No i te klify Gozo coraz lepiej widać. O. Poczekaj. Qarraba. No te piaskowce tutaj robią wrażenie. Kurczę, świat jest piękny. Trzeba się tylko ruszyć z miejsca. No tak, troszeczkę pieniędzy trzeba mieć, aczkolwiek jeżeli polecicie w styczniu, to są naprawdę tanie loty.
Jest szlak.
No wiecie, że to można obejść dookoła.
Jest kropka czerwona.
Czekaj, bo teraz może...
Tylko teraz opcja, która, który wariant jest tym czerwonym szlakiem. Ale fajowe formacje.
No bo ta kropka jest tu na rozdrożu i teraz nie wiadomo, czy tu, czy tu. A tam masz jakąś...
O, jesteśmy w jaskini. Rozdzieliliśmy się z Gośką. No ścieżek, a ścieżynek w różne miejsca prowadzących jest bardzo dużo. Gosia odbiła na inny punkt. To idziemy. Zobaczmy, co ona znalazła. Można tutaj pobłądzić. Znaczy pobłądzić, w sensie wybrać różne warianty. Ogólnie obchodzisz cały czas tą formację piaskową. Jaka to czysta zieleń. Kwiatuszki. To są akurat meczyki. Uuu, byłem w jaskini. A tu się kończy droga?
Nie, idziemy.
No, piaskowiec jest fenomenalny. Jakie formacje. A, tu klify maltańskie. A tam znowu Gozo. Kurde. W ogóle mam słabość do Gozo. Mi się bardzo tam podobało. I plan jest taki, żeby tam jeszcze oczywiście wrócić. Ale tereny. Baja. U, jakie wąskie przejście. Pod skałkami. Nie dla gigantów. A, bo szlak idzie obok. Ale jak jest się wysokim, można nadrabiać. Fantastyczne. Fantastyczne przejście i fantastyczne widoczki. Gosia czeka po drugiej stronie.
Pełen zachwyt. Uff. Ojeju, można tutaj naprawdę kręcić, ale zobaczcie te klify. Kurczę. Specyficzne bardzo, bo mówię, to jest jakiś rodzaj gleby. Glina jakaś, nie wiem, to geolog by się musiał wypowiedzieć. Ale to po prostu przepiękne miejsce. Wow. Ojeju, można patrzeć na to non stop. Ale też trzeba patrzeć pod nogi, bo ścieżynka się robi stroma. A jest gdzie polecieć. No nic, lajcikowa ta traska tutaj dookoła tego miejsca, ale widokowo no musisz tu być. Jak jesteś, o, jesteśmy. Gosię już widać. Gosia! Uuu! Gosia już czeka. Nie chciała tutaj iść. Nie wiem czemu. Cześć! I ślicznie. Gosia nie może oderwać oczu. Ale ja się nie dziwię. Ja też nie mogę oderwać oczu. Każdego dnia coś nowego, pięknego tu można znaleźć. Moc jest fotogeniczna. No nie no. Nie można oderwać wzroku. Bajko. Bajka, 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 bajka. A pod górę też pięknie. Idziemy. Gosia naciera. Bez butli tlenowej. A tu są kwiatuszki żółciutkie rosną. Śliczności. Cały czas obchodzimy ten punkt. O, piękny punkt widokowy.
Lecą, proszę Państwa, lecą, gdzie oni lecą, wracają do siebie. Ależ tutaj jest po prostu bosko. Przed chwilą przerwę mieliśmy na małą szamanko. Wskoczyło jabłuszko i ciasteczko. Okresowe rzeki. A propos okresowych rzek, których nie ma, <laughs> to jest chyba resztka po niej.
No.
No. Tutaj można chyba przejść, bo jest kamień nawet. Bez napisu love, ale jest kamień. Jezu, hicku. Uuu, cześć. O kurwa. Się przewrócę. Oj, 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 oj. No nie, no już się ujebałem znowu, kurwa. Drugi dzień z rzędu. Flejtuch Marcin. Ze Zgierza. <laughs> Zwierzęta tak mają. Czyste spodnie były, już są brudne. Bo musiałem o jedyną gałązkę, którą wystawała, zahaczyć. O, proszę, proszę. Jeszcze jakieś ruiny. Jakieś domy. Patrzcie, jakie okno. No, tam to mają okno na świat. Uhu. Aha. Oho. Dobra. Zobaczmy to. Co tutaj jest? O! Ale tam kamperów. A to chyba garaże dla łódek. A to teren prywatny czyjaś. Dacza. Ja cię. Goza. I plaża numer cztery. O. Oj, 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 ktoś mnie ciągnie. Co? Co? Ej, no. A pan niesie rower, on jeszcze nie wie, że to jest najłatwiejszy odcinek z tym rowerem do pokonania.
No, on jeszcze chyba nie wie.
On chyba jeszcze nie wie.
Ja myślę, że on będzie zawracał.
No, tam to ja nie wiem, czy tym rowerem to będzie jechać.
Halo!
A to chyba garaże dla łódeczek. Zobaczcie. Całe wybrzeże w takich dziwnych... Niektóre to nawet wykute w tych... W tym piaskowcu są. No, no, no. A no, każdy sobie radzi. Jak może. Jeżeli mogli tak zrobić, to sobie porobili takie miejsca. Tu są rybki łowią. Ale zielono. A pogoda nam się troszeczkę skitrała, w sensie, że zasuszoneczko i tradycyjne takie same wieże na wyspie są kiedyś obserwacyjno-warowne. A tam las kaktusów. Ale pięknie, znów pod piaskowcami. Spadną nam na głowę, myślisz?
Ja cię, co za miejscowa. Ale w deszczu bym nie chciał tutaj iść, bo no mogłoby być ciekawy zjazd. Poślizg ze skokiem do wody. Ślicznie. A tu cywilizacja. Jedliśmy, popiliśmy i żegnamy Gnerza. Plażę Gnerza, a teraz pytanie, czy będziemy szli? O, jest Il-Baja tal-Gnejna. Gnieżna. Czy będziemy szli dalej? A teraz idziemy sobie taką dolinką pośród płaskowyży z piaskowca do miejscowości, gdzie mam nadzieję, że będą już autobusy. W stronę miejsca, gdzie mamy swoją bazę. Ślicznie. Zieloniuteńko. Tak soczyście, wiosennie, jejciu. O, patrz Gosia, mówią, że nie ma lasów, a tu masz las, zobacz.
No to jest normalnie las.
A, to jest normalnie las.
Las jak nic.
No, takich lasów to tutaj nie uświadczysz. Ja bym to nawet nie nazwał lasem. Na warunki maltańskie to jest dżungla.
Ja nie wiem, czy to nie jest, czy to nie jest puszcza maltańska.
Puszcza maltańska. Ale na terenie prywatnym, czyli... Ech. Ale ładnie, ładnie. Tyle drzewek, które nie widziałem jeszcze tutaj. I zbliżamy się do Mgarr. Powtarzam, Mgarr. Tam będą autobusy. Taką mam nadzieję. A tu widzimy ładny kościółek w formie kwadratu. Ładne mają te kościoły, to trzeba przyznać. Prawie w każdej miejscowości jest najpiękniejszym budynkiem jest kościół. Ja myślałem, że to, że to kościół, a tu Castello. Castello Zammitello. Czyli jakiś zakon. Zamek zakonu maltańskiego, bo był krzyż w herbie. No, także historyczne miejsce. A pogoda się troszeczkę psuje. Co nie oznacza, że jest zimno, jak widzicie, cały czas na krótkie spodenki. Uła. Fajnie. Castello. Tak, tam zobacz, jaki to jest na, na wieży drzwiczki. Gdzie jesteśmy.
W tak malutkim miasteczku, a taka wykokszona świątynia. No, w remoncie, ale po prostu no szok. Miasteczko po prostu ledwo istniejące na mapie. A kościół, naprawdę na Malcie te kościoły to jest furora. Łomamu. No powiem ci, że Mgarr ma tak, Mgarr ma takie kościół niesamowicie wielgachny. Spójrzcie, jak wygląda okolica, a jak wygląda w niej świątynia. O, hello.
No i co pan tu powie? Co my tu widzimy?
Ruiny. Wszystko się sypie. Nie ma co. Valetta. Jednym słowem Valetta.
Jesteś w, y, jednym słowem drugi raz w stolicy, tak?
Tak, ale pierwszy raz mam nadzieję, że coś nagra, bo za pierwszym razem wychodziło, że robiłem zdjęcia. <laughs> No, ładnie, ładnie to wygląda.
A tu co to jest, proszę pana?
To jest fontanna Tritonów.
Ten, no, charakteryst-, charakterystyczny punkt, prawda?
Fontanna Trytonów. Tutaj się wkracza do Starego Miasta, ale zrobię zdjęcie tej mapy.